Właśnie przeglądam wyniki badań moich pacjentek, które są lub zbliżają się do okresu menopauzy. I powiem Wam, jakie trendy obserwuję. U niemal 100% moich pacjentek z nieleczonym niedoborem estrogenów występuje podwyższony poziom cholesterolu. Nie zmieniły diety, nie zmieniły aktywności fizycznej, nawyków żywieniowych, nic się nie zmieniło, a mimo to ich cholesterol rośnie, wyłącznie z powodu niedoboru estrogenów. Kolejna rzecz. 80% moich pacjentek ma niedobór witaminy D. I nie mówię tu o wartościach granicznych, tylko o wyraźnym niedoborze. I znowu, nic się nie zmieniło. Dieta się nie zmieniła, czas spędzany na zewnątrz czy ekspozycja na słońce się nie zmieniły. Zmienił się sposób wchłaniania składników odżywczych z powodu niedoboru estrogenów. Menopauza to nie tylko uderzenia gorąca. To cholesterol, serce, kości, jelita, witamina D, metabolizm. To proces, który wpływa na cały organizm. Jeśli jesteś w okresie menopauzy albo się do niej zbliżasz, zrób badania. Nie zgaduj, sprawdź.